Dzisiaj ja z Filipkiem robimy obiad. Filipek kroi.
Dziewczyny się kąpają.
Dziewczyny się kąpią. My robimy obiad. Filip kroi pomidory.
O, mówię.
Wrzuca je do Thermomixa, bo będzie jaka zupka Filipku dzisiaj?
Pomidorówka.
Dzisiaj będzie pomidorówka, którą będzie robił e, Filip generalnie. Więc Filip dzisiaj jest odpowiedzialny za zupkę. O, na ćwiartki, tak, na ćwiartki Filipku. Pokrój te pomidorki i do Thermomixa.
Bang, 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 bang.
Bang, bang, bang. A tu ja będę robił taką e, potrawkę z mięsa e, mielonego, także mielone już skwierczy na patelni. Tu robi się zupka.
Nagrywamy.
Już cebulka jest, pomidorki.
Robię pomidorówkę.
O, dziewczyny się wykąpały, a my będziemy dalej.
Hejka.
O, wróciły.
A, a ja robię pomidorówkę.
Czyste, wypachnione, włosy wymyte.
Jakby co, to ja robię
Tak jest. Uśmiech na twarzy.
Mmm, ale pachnie.
pomidorówkę.
Na całym kempingu mega pachnie.
Mamy to, mamy to. Dobra, my wracamy do gotowania z Filipkiem. Do zobaczenia.
Ja.